Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy siódmy październik dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No jestem tu w rodzinie takiej, gdzie taka sytuacja była, że było dużo plastrów nowych, których matka nie czerwiła. No i z tego powodu rodzina może była troszkę zdołowana. Nie całkiem pobrały mi pokarm. No i muszę popatrzeć, jaki stan tej rodziny. Hmm. Jaki stan tej rodziny. I tak się w ogóle zastanawiam, czego te pszczoły uciekły z gniazda i siedzą za zatworem. Jak Państwo widzą. No, muszę pójść po dym, ponieważ o, poczułem bardzo silny zapach jadu pszczelego. To jest, proszę Państwa, pszczoły, rodzina pszczela dała sygnał, że jest niebezpieczeństwo. <coughs> O kurczę. I w każdej chwili te pszczoły mogą się na mnie wylać. I mi taki łomot spuścić, że się nie pozbieram. Ale poczuły dym. Od razu zaczęły się przemieszczać w kierunku gniazda. O, jak Państwo widzicie, dużo nadróbek nadramkowych, ale Kaukaz pszczoła z tego słynie, że sobie lubi takie nadróbki robić. No i zobaczymy. Mimo że tyle pszczół, mrów pszczół tu jest za zatworem, to one nie są skłonne do brania syropu. O kurczę, ten zatwór by pasowało wziąć pod szlifierkę kątową, go troszkę przyszlifować, ale dzisiaj mało czasu na takie zabiegi. Grafik napięty.
Plaster pięknie wypełniony. A wstawię go tu, to może te pszczoły przejdą na niego. I teraz spróbuję się pomocować z tym zatworem. No niestety odniosłem sukces. Udało się ten zatwór ruszyć. Był mocno zakitowany. Gdy pszczoły mocno zatwory kitują, hmm, to będzie zima. Także mimo, że ta rodzina pszczela tam czerwiła na pięciu ramkach, sześć ramek było nieczynnych, to w trakcie podkarmiania i po podkarmianiu zimowym, zimowego ten stan się dopełnił. I proszę Państwa, i co jest ważne, tu ta rodzina pszczela była osadzona na plastrach na komórce pięć cztery, nie pięć jeden. Tu mówię w stosunku o krótką komórkę. No tu już miejsce do uwiązania kłębu. Tak, piękne miejsce do wiązania kłębu. Widać, że świeżo zalany plaster. Także rodzina jest duża. Myślałem, że tu będzie marnie, a tu jest zgrabnie. No ładnie dopełniły plaster. Także jeszcze mają ze setkę syropu do pobrania i tak biorą, jakby im się pić nie chciało. No naprawdę, licząc te pszczoły za zatworem w ulu po ścianach, to jest bardzo mocna rodzina. No i teraz zaczarowany ołówek. No dlaczego gwoździem, proszę Państwa? Bo na odstępniki nie ma szans dokładnie ustawić ramki do krótkiej komórki.
Próbowałem. Zrobiłem odstępniki nawet na sześć milimetrów po, po wielokrotnych próbach i się okazało, że po ułożeniu, po ułożeniu ramek na tych odstępnikach sześciomilimetrowych wychodziły przestrzenie międzyramkowe i po jedenaście milimetrów. A w temacie gwoździa, no to sobie zdajecie sprawę na bieżąco z sytuacji. Czy obsiadły, czy nie obsiadły. No popatrzcie się, jak pięknie wyniósł pszczół. Ten pięknie wyniosłem pszczoły za zatworu. No pszczoły przepięknie się gniazda trzymają. Teraz tu za ramkami im zrobiłem większą przestrzeń. Drodzy Państwo, widzą Państwo za ramkami większą przestrzeń, to będą mieć lepiej pszczoły się koncentrować. Widzicie, liczna rodzina, niespotykane to w mojej pasiece. To znaczy, że tu nie możemy podejrzewać tych ulu o żadnych nosemos i innych chorób pszczelich, skoro jest tak dobrze stanem liczebnym rodziny. I to wszystko ułożyć, zabezpieczyć z jednej strony, z drugiej strony. Ten, ta powałka jest tak położona, ułożona, aby umożliwiała przejście pszczół na inne ramki w drugiej części sezonu. Po pierwszej części sezonu to raczej nie będzie takiego problemu, że pszczoły będą musieć gdzieś przechodzić. No i tę rodzinę, drodzy Państwo, można uznać za zakarmioną na tą chwilę. I też mocna rodzina, ale bardzo pomału ten pokarm wybiera. Bardzo pomału ten pokarm wybiera. Tam troszeczkę ma tego pokarmu, dużo pszczół tu jest natopione. A podniesę, żeby jej spłynęło. I tu można odnotować tej rodzinie, że już jest na zimę wykarmiona.
Ale ja takich rodzin mam w tym roku kilka. No niestety, tak w tym roku się losy w mojej pasiece potoczyły, że tamtego roku najsilniejsze rodziny nie miałem takie jak teraz najsłabszą. No i to luźno zakładam, aby w ulu leżało, bo nie ma potrzeby ich obtulać. Tu już procesy życiowe, sezonowe się wygaszają w tym ulu. No i proszę Państwa, serdecznie się z Państwem żegnam.